Planowaliśmy wygrać to spotkanie, wiadomo, ostatni mecz domowy, chcieliśmy to wygrać. Niestety dzisiaj rywale byli lepsi, musimy przełknąć tą porażkę, zostały nam dwa mecze wyjazdowe, zrobimy wszystko, żeby je wygrać.
To był ostatni mecz w Gdyni, jak już wspomniałeś, to jak wspominasz te wszystkie 15 meczy na Polsat Plus Arenie Gdynia?
Bardzo dobrze wspominam, mieliśmy tutaj świetną atmosferę, szczególnie na meczu z Treflem, wiadomo, derby to chyba mecz, który najbardziej będę wspominał. Generalnie wielkie podziękowania dla kibiców, którzy chętnie przychodzili, poświęcali swój czas dla nas, żeby nas oglądać i wspierać. Będę wspominał dobrze, a to chyba tyle.
Cóż, cieszymy się ze zwycięstwa, szczególnie po ostatnich porażkach, bardzo dotkliwych, w słabym stylu, także skupiliśmy się na tym, żeby wrócić nie tylko na zwycięską ścieżkę, ale żeby po prostu zacząć grać w koszykówkę na poziomie, który prezentowaliśmy przez większą część sezonu. Dzisiaj w jakiejś części na pewno to się udało, cieszymy się z tego, mamy jeszcze dwa mecze, szanse małe, ale są, żeby awansować do playoffów, więc walczymy o to, żeby się tam znaleźć do końca.